Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym wyciągnąć Wam dzisiaj karty na grudzień dla ryb. Zobaczymy, co ryby czeka w grudniu. Aura, wyciągnę Wam aurę miesiąca, sprawy uczuciowe i sprawy zawodowe. Energia miesiąca grudnia dla ryb. Kochankowie, sprawy uczuciowe, piątka kielichów i sprawy zawodowo-finansowe, paź kielichów. Kochankowie, staniecie przed dylematem, a przed jakimiś rozstajnymi drogami, będziecie podejmować decyzje, będziecie dokonywać wyboru, ale nie tak jak w siódemce kielichów z siedmiu czy tam iluś tam opcji, tylko tu jest konkretnie e, między dwoma opcjami. Czyli tak jak mówię, rozstajne drogi, będziecie podejmować jakieś decyzje, będziecie musieli wy- dokonywać wyboru, będziecie wybierać. Na szczęście w tej karcie jest to, że będziecie, ten wybór, jakiego dokonacie, będzie dla Was w późniejszym, znaczy z perspektywy czasu będzie dla Was dobry. E, czas zastanawiania się, czas, znaczy powiem tak, tu akurat patrząc na te karty, e, chociażby piątkę kielichów, raczej nie zwiastują wspaniałej miłości i do grobowej deski. Bardziej właśnie mówię, opcja wyboru, opcja dylematów, zastanawiania się. To będą, mogą to być też ewentualnie wybory między dwoma partnerkami, dwoma partnerami, przyjaciółmi, kolegami. Może być przy, między dwoma pracami. Między, może to być też, no będzie. To ja bym powiedziała nawet patrząc na pa, pazia kielichów, zaraz go omówię, że może być tak, że będziecie wybierać między dwoma pracami. Przejdźmy najpierw jeszcze do piątki kielichów, jeśli sprawy uczuciowe. No kiepska sprawa, dlatego że w piątce kielichów jest zawsze sentyment, jest jakiś żal, jest jakieś rozdrażnienie, jest coś, co mm, nie pozwala zapomnieć. To są jakieś sentymenty, jakieś e, tęsknota za nie wiadomo czym i nie wiadomo za kim, który, który gdzieś tam sobie kiedyś poszedł, był, zostawił, e, zostawił bardzo duże mm, wspomnienia, był ba- kimś bardzo ważnym, odszedł, poszedł i my cały czas się łudzimy, że może się odezwie, może wróci, może zagada. E, cały czas rozdrapujemy tą ranę, cały czas jakoś tak będziecie, drogie ryby, żyć przyszłością i tęsknotą i niezupełnie niepotrzebnie. Być może, że może mógłby się ktoś trafić w wasze, w wasze życie, mógłby się, mógłby się w jakiś sposób u Was zadomowić i być i moglibyście ewentualnie na przyszłość z kimś się związać, ale niestety będziecie tak, jesteście tak utkwieni w przeszłości, że nie jesteście w stanie tego na tyle zamknąć, żeby, żeby ruszyć do przodu. Natomiast piątka kielichów mówi, Że trafi Wam się, może nie tyle trafi się okazja, co będziecie mogli się uporać z tą przeszłością, będziecie mogli się pogodzić z tym nieuchronnym, co się zdarzyło, co było, co Was tak pokaleczyło, za czym strasznie tęsknicie, za kim bardzo tęsknicie. I może przyjdzie ta świadomość w grudniu, że to się nie wróci, to już to nie będzie, to nie, to koniec. Ale ten grudzień jeszcze będzie Was szarpać duszę, ciało i wszystko, co możecie. Będzie wrwało się do tego, do tego, do tej osoby z przeszłości. Postarajcie się, spróbujcie, spróbujcie to zamknąć, bo, bo takie tkwienie nie pozwoli Wam otworzyć się na przyszłość, na nowo spotkaną być może osobę, bo Wy zawsze wybierzecie tą z przeszłości, która jest nierealna i która rzeczywiście mm, nigdy już nie wróci. Paź kielichów, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Karta, która mówi, że wyjdziecie zza czyichś pleców, że się przedstawicie, że pokażecie, co potraficie. Ja czasem mówię, że to jest karta rozmowy kwalifikacyjnej. Dlatego być może, że w kochankach będziecie musieli dokonać wyboru między właśnie dwoma pracami, czyli tą, którą na przykład macie obecnie, a tą, do której będziecie aspirować, pokazać się. To może być stanowisko u siebie w pracy, to nie musi być zmiana całkowita, e, jeśli chodzi o miejsce pracy. To może być, e, to może być po prostu e, u siebie w pracy aspirowanie do innego stanowiska, do innego działu. Może być tak, że zostaniecie znienacka poproszeni o poprowadzenie jakiejś, nie wiem, prezentacji, konferencji, czegokolwiek i wy, jak to się mówi, będziecie musieli wystąpić przed audytorium, czyli jakby mówić ze sceny, pokazać się, wyjść zza pleców, wy się bardzo dobrze pokażecie, bo się dobrze przygotujecie do tego. Czasem mówię, może być to znienacka, ale na tyle znienacka, że będziecie mieli, nie wiem, dwa dni, tak? To jest bardzo dobry czas właśnie do tego, żeby wziąć udział w jakiejkolwiek rekrutacji, w, wziąć udział w jakimś projekcie zawodowo. Będziecie, tak jak mówię, zaprezentujecie się i zaskoczycie. Zaskoczycie swoich pracodawców, zaskoczycie te osoby, które będą was rekrutowały waszą kompetencją, waszymi umiejętnościami, waszą wiedzą. E, może się okazać, że powiedzą, my czekaliśmy na ciebie, mm, droga rybo, pół roku. My czekaliśmy, my nie spodziewaliśmy się, że ty jesteś aż tak profesjonalna. Yy, bardzo fajny czas, właśnie tak jak mówię, do wyjścia za czyichś pleców, bo być może, że macie poczucie, że ktoś zawsze przed wami nie daje wam rozwinąć skrzydła. Rozwinąć skrzydeł, rozwinąć, pokazać się, wasze pomysły, kopiuje wasze pomysły, zabiera. Natomiast to będzie grudzień dla was zawodowy, będzie ten czas, kiedy wreszcie będziecie mogli udowodnić, co jesteście warci, że jesteście warci i że zasługujecie na awans, premię i wszelakiego rodzaju profity zawodowe. Tak jak powiedziałam, w kochankach możecie stanąć przed dylematem, co wybrać. Jeżeli okaże się, że powiedzą, że słuchaj, musisz się właśnie zaprezentować, pokazać, przedstawić, e, czy to prezentację, czy nie wiem, e, to co robicie, z, projekt z waszego działu, e, czy jakieś tam e, inne rzeczy. Nie brońcie się przed tym, bo to wystąpienie może wam otworzyć drogę do kariery, może wam otworzyć drogę do fajnych finansów, może wam otworzyć drogę do zmian zawodowych na waszą korzyść. W uczuciach czas zamknąć przeszłość, pozwolić na wejście przyszłości, a w sprawach zawodowych wasza przyszłość stoi przed wami otworem, jeżeli tylko będziecie chcieli i będziecie umieli się zaprezentować. Postarajcie się, bo naprawdę warto. Dziękuję.